Odcinku zagramy w Milionerów na telefonie. Zobaczymy, jak mi dzisiaj pójdzie, ponieważ ostatnio mi idzie z nauką kiepsko. No i może coś zgarniemy, jakąś wygraną większą. To zaczynajmy. Pierwsze pytanie jest. Królem polskiego stołu wigilijnego jest Karp, oczywiście. Yeah, mamy 1000 zł. Która część mowy odpowiada na pytanie kto i co? O kurczę. Kiedy to było? Kto co rzeczownik, kto co czasownik. Nie. Rzeczownik. Dobrze. Jak przegram takich głupich tych, to przepraszam, ale dopiero co wstałem i jest godzina 9. Który z wymienionych metali wykorzystywany jest w termometrach? Rtęć. No pewnie. To było takie pewne, że szok po prostu, nie? Szok. Dobra. To lecimy dalej. W jakim mieście znajduje się ściana płaczu? O kurczę. I myślałem, że to w Polsce jest. To jest jakieś Jerozolima, Pekinie. Pewnie w Jerozolimie, bo tam Jezus umarł. O! No jesteśmy już na 5 z 12. Twórcą ogólnej teorii względności jest... Co to jest? Co? Teoria względności. Pitagoras wymyślił tabelę. Pół na pół. Pitagoras albo Einstein. Einstein. Dobrze! Tak jest. Prawie gwarantowana suma jest. <clears throat> Kto wygrał pierwszą edycję Must Be The Music? O kurcze pieczone. Nie wiem, chyba Szymon Wydra, bo ja tego nie oglądam nawet. Nie chcę przegrać. A może. To tak czy nie? No. Dobrze. Co wielbłądy przechowują w swoich gardłach? Wodę. Kurde. Co? Przecież było 40 tysięcy. Aha, to fajnie. Patrzcie, 20 zł, polskich złotych. No i dobra. No to lecimy nową grę. Kurczę.
Ale lipa. Jaka waluta obowiązuje w Niemczech? Oj, euro jest? Euro. Ale z małej euro. <clears throat> Która firma stowarzyszyła komputer... Co to jest? Nie wiem, ty albo Microsoft, albo Apple. O, Apple. <clears throat> Zbieracz etykiet z pudełek od zapałek to? Co? Filester. Nie. Kurde, ale to jest trudne, fest. Ojeju, jeszcze jakaś reklama, nie. Jeju, jak ja tego nienawidzę, no patrzcie na to. O, dobra, wyłączyłem. 20 polskich złotych. Tyle wygraliśmy, patrzcie. Tak, do 1000 ciągle. Dobra. Lecimy jeszcze raz. Musimy chociaż sumę gwarantowaną 40 tysięcy zrobić. Puszcza Białowieska leży na granicy Polski, o kurwa. Przepraszam. Albo Ukrainą, albo Białorusią. O. <laughs> Ja pierdolę. Dobra, Ukrainą. No i chuj. Ja cię pierdzielę. Nawet nie wygrałem nic. Co to ma być? To jest oszukane jakieś. Tradycyjnym francuskim pieczywem jest, ja pierdykam, bagietka. No, bo przecież pozują ci z wąsami, tak ten. Z bagietą w łapie. Jak cyframi rzymskimi zapiszemy? Ojeju, jak ja to dawno miałem, ja to nie pamiętam, fuck. Albo L. M to jest chyba największe, L. Dobrze, jestem mistrzem. Jak nazywa się stolica Węgier? Budapeszt. Tak. Jedziemy z tym. Co znajduje się w herbie Gdyni? Nie wiem, nigdy nie piłem. Aha, dobra. To... O kurczę. No, albo łódź, albo statek. Co? To jest jakieś przywalone. Jeszcze reklamy mi się jakieś włączają. No. Do dupy z takim czymś, lord. Nie. I napiszcie w komentarzach, jaką grę chcecie następnym razem, to zagramy. Liczba 27 jest podzielona bez reszty przez...
3 razy 9 daje 27. Pod którym z numerów wymienionych poniżej należy zadzwonić w celu wezwania pomocy? O kurczę, ale trudne bardzo. 900 chyba. O, jest gitara. Siema. W jakim kraju spożywa się tapas? Co to tapas? Nie wiem. Weź pół na pół. No ja albo Portugalia, albo we Włoszech. O, we Włoszech. No co jest? O, patrzcie, już łącznie mamy 7000. 7 rund już gram, bo dwie były 3 rozgrzewkowe. Dobra. Ostatnia runda. Bo mnie to zaczyna już denerwować. No jeszcze lepiej. Jak nazywają się popularne piktogramy używane przez użytkowników internetu do przekazywania emoji, emocji za pomocą tekstu? Nie wiem. Ty. Nie mogę. No ja! Co? Co to jest? Ojejku. Ojejku, nie. Co to kurwa jest? Ja pier... Dobra. Ostatnia gra. Teraz już jest ostatnia, ostatnia, bo mnie już to irytuje i nie chcę marnować na to nerwów zbędnio. Jestem bardzo zmęczony, się nie wyspałem. Masakra. A zobaczymy, jak wygląda menu główne. Nowa gra, wyzwanie. Tabela wyników. Ty, patrzcie, który jestem. Yeah. Ty, Ruski tu mają, ty. A miesiąc ja będę pierwszy. A tydzień ja będę pierwszy. Aj. Te ruskie to po prostu zamulają w tę grę. Dobra. Statystyki. Razem odpowiedzi 31. Poprawne odpowiedzi 21. O! 67% dobrych. Rozegrane gry 10. A mam 7000, czyli 3 były bez... Ja pierdolę. Złe odpowiedzi 10. Dobra, wyzwanie dnia. Zobaczymy jeszcze. Co to jest. A dobra, zagramy sobie wyzwanie dnia. 27 dzisiaj maja.
2020. <laughs> Ja. Jak nazywa się kobieta archeolog, protagonistka w serii gier i filmów Tomb Raider? Nie wiem, nie grałem. <clears throat> Ale pewnie jakoś damski Jane to nie ten Emma. No i jeszcze raz. Nie. No dobra, no to przegrałem. O, kwiecień, zagrajmy. Człowiek jest. O kurczę. Gadem nie. Bezkręgowcem kręgi mamy. Płazy to są albo żaby, albo węże. Sak. Patrzcie, lecimy z kwietniem, pa. O, jak nazywa się stolica Grecji? Yeah! Lecimy z tym tematem. Jak nazywa się grecki bóg wojny? Nie, Hefajstosu nie znam typa. Apollo to ten chyba co leciał do tego. Na księżyc? Hades albo Ares. Ares. Jej! Dobrze, piesku. Bo ja mam pieska pod łapą i mi tutaj gryzie mnie. Jak nazywa się rzymski bóg nieba? O kurczę. Żewis. Bo Zeus to jest chyba. Tak, ten co włada piorunami. Jowisz! No tak, bo on jest planetą. No dobra. To tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Piszcie w komentarzach, jakie gry chcecie na telefon. Oczywiście zagramy. No. To ja lecę i życzę miłego dnia. Cześć.